Uwaga! YouTube konsekwentnie przycina mi zasięgi, komentarze i subskrypcje. Więc upewnij się, czy na pewno mnie zasubskrybowałeś i czy nie przegapiłeś mojego ostatniego filmu. A najlepiej śledź regularnie mój kanał, aby dowiadywać się o następnych filmach, gdyż nieraz mam coś bardzo ważnego do powiedzenia. Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, do jakich patologii doprowadza lichwiarstwo mieszkaniowe w naszym kraju. I o tym się w ogóle nie mówi. Bo zawraca się ludziom głowę jakąś wojną, która nigdy w tym kraju do nas nie dotrze. To, co ja tutaj powiem, to nie jest geopolityczna babka medialna. To się dzieje prawdopodobnie może zaraz obok twojego mieszkania, w twojej klatce schodowej, drogi widzu. Przytoczę wam kilka artykułów z internetu. Warszawiacy skarżą się na ogromne podwyżki czynszów. Okazuje się, że w tym roku w pięćdziesięciometrowym mieszkaniu w bloku z wielkiej płyty to wydatek powyżej tysiąca złotych. Spółdzielnie tłumaczą, że ich podwyżki wynikają z innych podwyżek. Opłaty ma zmniejszyć przygotowana przez rząd nowelizacja ustawy, którą teraz ma zająć się Senat. Zakończył się pierwszy etap rewitalizacji najstarszej części Sierpca. W bloku należących do spółdzielni mieszkaniowo-budowlanej Ateńska to już trzecia podwyżka czynszu w tym roku. Przy mieszkaniu trzydziestoośmiometrowym jest to koszt w chwili obecnej prawie siedemset złotych. Jeszcze pod koniec ubiegłego roku czynsz wynosił pięćset sześćdziesiąt złotych. Skarży się Elżbieta Krajewska, mieszkanka. Spółdzielnia budowlano-mieszkaniowa Ateńska. Prezes spółdzielni tłumaczy podwyżki czynszów wzrostem opłat. Na dowód pokazuje na przykład rachunek z Veolii na energię cieplną. W grudniu ten rachunek wynosił jeden milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Analogiczny okres styczeń i porównywalne warunki pogodowe wskazuje na to, że szykują się kolejne podwyżki. Teraz podrożało za ciepłą wodę i za centralne ogrzewanie o dwieście sześćdziesiąt złotych miesięcznie. W maju będzie następna podwyżka. Napisali mi maila. Jakieś pięćdziesiąt złotych. Powiedział Jerzy Bazyl, mieszkaniec. Rozgoryczeni mieszkańcy piszą na forach mniej więcej tak. Mój czynsz za pięćdziesiąt metrów kwadratowych w luksusowym bloku z wielkiej płyty przebił już tysiąc złotych. A jak u was? Tym razem koszty spółdzielni na konserwację domofonów podwyżka około sto złotych. Warto zainteresować się działalnością swojej spółdzielni, weryfikować kwoty oraz dopytywać. Działać aktywnie na rzecz własnej spółdzielni, zachęca Marek Borkowski, radny dzielnicy Praga Południe, członek Prawa i Sprawiedliwości. Tak a propos pisiorów.
Teraz kolejny artykuł. Myślę, że już wszyscy przekonali się o tym, że dopłacanie do kredytów powoduje wzrost cen mieszkań, powiedział w programie Newsroom W P Jan Śpiewak, aktywista miejski z Fundacji Bezpieczna Polska. Polska to Eldorado dla banksterów, deweloperów i rentierów. Bardzo niskie podatki od nieruchomości, niski podatek od najmu, zderegulowane prawo lokatorskie, budowlane i planistyczne. To sprawia, że mają tu doskonałe warunki. Inwestowanie to ulubiony sport w Polsce. Dla młodych to tragedia, bo muszą się użerać z jakimiś bogatymi Januszami, właścicielami piętnastu lub dwudziestu kawalerek w bloku. Dla nich nie zostaje nic. Aż siedemdziesiąt procent mieszkań kupowanych na największych rynkach w Polsce jest kupowanych pod inwestycje. Młodzi ludzie muszą konkurować z jakimiś bogaczami, by mieć gdzie mieszkać. To jest patologia, którą można łatwo wyplewić przepisami, ale rządzący nie chcą tego robić, skazując miliony Polaków na dramat i tułaczkę. Istnieje paramafijny układ na styku polityka, banki, deweloperzy. I chodzi tu wyłącznie o interesy. Teraz ma się pojawić kolejny program. Kredyt zero procent. Po co? Mało już to banki zarobiły na tych kredytach? Jesteśmy kolonią tych korporacji. Sami swój własny naród skolonizowaliśmy. To jest absolutnie przerażające, mówi Śpiewak. Kolejny artykuł. Zwykli ludzie jak my nie mogą nawet marzyć o własnym mieszkaniu w Warszawie. Potem się rząd dziwi, że Polska się wyludnia, mówi gorzko Anna. Anna ma dwadzieścia dziewięć lat i od pół roku pierwszą pracę z pensją wyższa niż minimalna krajowa. Pracuje w wydawnictwie. Zarabia na rękę cztery i pół tysiąca złotych. Mieszkają z partnerem w trzydziestometrowej klitce w warszawskim Mokotowie. Kolejny artykuł. To mieszkaj pod mostem, cwelu. Oto co młodzi słyszą od właścicieli mieszkań. Adam dotychczas samodzielnie utrzymywał małą kawalerkę, płacił dwa i pół tysiąca złotych, ale właściciel po roku podniósł cenę do trzech i pół tysiąca złotych. Mówi, że nie wie, czy ktokolwiek w jego wieku może sobie na to pozwolić. I mówi mniej więcej tak. To więcej niż połowa mojej wypłaty. Próbowałem jeszcze zejść z ceny, ale usłyszałem, że takie są ceny rynkowe. I dyskusja się skończyła. dwudziestotrzylatek łączył studia z pracą. Jego rodzice pochodzą z niewielkiej miejscowości w południowej Polsce. Nie są w stanie aż tak wesprzeć go finansowo, no więc zaczęło się szukanie kawalerki do wspólnego wynajmu. Albo przynajmniej pokoju. I kontynuuje mówiąc tak. W końcu się udało. Małe mieszkanie, ale dwa tysiące osiemset złotych ze wszystkim. Już nawet nie patrzyłem na wystrój lub lokalizację czy standard. Po prostu chciałem jakoś przetrwać, mieć dach nad głową.
Adam od razu zapytał o możliwość obejrzenia kawalerki i nie spodziewał się, że już na tym etapie właściciel mieszkania zażąda kaucji. Facet powiedział mu, że nie będzie go na miejscu, że tylko mieszkanie pokaże mu jego kolega, kolega właściciela. Z tego tytułu poprosił o sto pięćdziesiąt złotych blikiem, które rzekomo miały być mu zwrócone po skończeniu oglądania. Rozumiecie? Zwykłego oglądania. Powód był taki. Właściciel powiedział, że kiedyś Ukraińcy mu jakieś szkody wyrządzili. Opowiada kolega właściciela, a nie sam właściciel. Nasz Adam przyzwyczaił się do różnych krzywych akcji, więc po prostu spokojnie podziękował i odszedł. Powiedział, że w takim razie nie jest zainteresowany. A na odchodne usłyszał w odpowiedzi od rzekomego kolegi właściciela: to mieszkaj pod mostem, cwelu pierdolony. Potem rzucił słuchawką. Adam to jeden z klasycznych przypadków młodego człowieka na rynku mieszkaniowym. Nie ma sensu znów rozpisywać się o tym, że nasze pokolenie zostało postawione same sobie. Nie mamy szans na godne warunki życiowe, a do tego wszystkiego obrywamy po tyłkach, bo jesteśmy roszczeniowi. Koniec końców młodzi wchodzący w dorosłość próbują radzić sobie na własną rękę i kombinują, jak znaleźć swoje kilka metrów kwadratowych. Jedną z tych osób to dwudziestodwuletnia Marta. Za malutką klitkę płaci trzy tysiące złotych plus kaucja i mówi mniej więcej tak. Miałam za każdym razem informować właściciela, że ktoś u mnie nocuje. Byłam w bardzo trudnym momencie życia. Gdy pytam o doświadczenia z landlordami, rozstałam się z chłopakiem i musiałam szukać mieszkania na już. Szukam mieszkania na O L X i zobaczyłam ofertę malutkiej kawalerki na Woli, dodaje Marta. Opłaty dość wysokie, za malutką klitkę na dwadzieścia metrów kwadratowych chcieli prawie trzy tysiące złotych, a do tego kaucję. Ta kaucja nie byłaby zwrotna od razu. pięćset złotych doszłoby do mnie dwa miesiące po zdaniu mieszkania na wydatek, gdyby coś zniszczyło się po czasie. Wymagali ode mnie obywatelstwa polskiego i zatrudnienia na umowę o pracę. Gdy dostałam umowę, zobaczyłam, że na samym końcu jest zapis o informowaniu każdorazowo właściciela, że ktoś u mnie będzie nocował. A jeśli tego nie zrobię, to kara finansowa, odpowiada Marta. Na szczęście wszystko odbyło się na etapie oglądania mieszkania, dlatego mogłam zrezygnować z dziwnych warunków. W przypadku dwudziestosiedmioletniej Ani jednak problemy zaczęły się już przy rozwiązaniu umowy.
Szanowny pan landlord chciał tysiąc złotych kaucji na poczet szukania nowego lokatora. Szanowny pan landlord z warszawskiego Ursynowa powiedział mi, że musi potrącić tysiąc złotych kaucji. Nic takiego w umowie nie było, mówi. Dopytuję. Co w takim razie uszkodziła? Odpowiada, odpowiada właściciel. Nic. To tysiąc złotych ma być na poczet szukania nowego lokatora, odpowiada właściciel. Od razu powiedziałam, że chyba sobie jaja robi, odpowiada Ania. On tłumaczył to mniej więcej tak, że to przecież zajmie jego czas, a czas to pieniądz, tłumaczy właściciel. Do samego stanu mieszkania nie miał co się przyczepiać, ani udało się odzyskać pieniądze, ale poszło na noże. Powiedziałam mu, że nie odda mu kluczy, nie wyprowadzi się, nie będzie mu płacić za to mieszkanie i zobaczy, co wtedy zrobi. No i w końcu przelał jej te pieniądze. Dwudziestosiedmiolatka odzyskała nie tylko wspomniane tysiąc złotych, ale i całą kaucję. Wydzwaniał po kilka razy z rzędu w losowych momentach, żeby się jeszcze kłócić. Dwudziestopięcioletni Bartek też spotkał się z zaskakującą postawą landlorda. Już przy rozwiązaniu umowy w starych jak świat drzwiach zniszczyła się klamka. Po prostu nagle nie dało się wejść do domu. Ślusarz musiał rozwalać wszystko wiertarką. A nasz Bartek musiał się wykłócać, żeby właściciel pokrył przynajmniej część kosztów. Pomimo konfliktu o zwrot środków za ślusarza, dwudziestopięcioletni Bartek zaoferował, że pomoże przy znalezieniu nowego lokatora. Umówił się z właścicielem na oprowadzenie zainteresowanych najmem po mieszkaniu. Tu też pojawiły się problemy. Landlord wydzwaniał w losowych momentach po kilka razy z rzędu, żeby zapytać, czy za chwilę ktoś może przyjść oglądać kawalerkę. Może nawet przymknąłbym oko na to, gdyby takie akcje nie miały miejsca w nocy, po godzinie dwudziestej drugiej, mówi Bartek. Dalej nasz Bartek mówi tak. W końcu udało się znaleźć następcę. Wziąłem meble, które należały do mnie, ogarnąłem po sobie, ale mieszkanie wciąż nie było w dobrym stanie. To była stara, mała i zakurzona kawalerka, wymagała generalnego odświeżenia, mówi Bartek. Pralka chodziła na spacery po całej kuchni. Podłoga była porysowana, niektóre meble uszkodzone z racji swojego wieku, a właściciel chciał na już wprowadzać na moje miejsce nowego lokatora. Zwróciłem mu uwagę, że może wypadałoby przynajmniej to chociaż trochę ogarnąć. Usłyszałem, że nie ma potrzeby. Ogarną sobie sami, przytacza właściciel. A właściciel uznał, że to nie jego sprawa. Kaucja to jedno, ale branie odpowiedzialności za szkody, które wynikają z zaniedbań lokatora, to drugie.
Dalej. dwudziestojednoletnia Aleksandra razem z przyjaciółką wynajmowały mieszkanie na warszawskiej Ochocie. I mówi tak. Mieszkanie nie było fajne, ale przynajmniej właścicielowi niespecjalnie zależało na podnoszeniu ceny za wynajem. Ale też niespecjalnie interesowało go, w jakim stanie jest sprzęt i meble. Po miesiącu od naszego wprowadzenia się tam zaczęła przeciekać nam toaleta z sedesu. Lało się tak, że wodę zbierałyśmy szufelką. Zadzwoniłam do właściciela. Zgłosiłam kaucję, zgłosiłam sytuację i poprosiłam, żeby pomógł nam to ogarnąć. Bo my przecież nawet nie miałyśmy jak tego zniszczyć. A on zapytał, a z jakiej racji ja mam wam to ogarnąć? Mówi właściciel. To jest tak, jakbym ja sobie poszedł do pracy, leżał i nic nie robił. Szef by mnie spytał, dlaczego nie pracujesz? Ja bym mu odpowiedział, a z jakiej racji ja to mam pracować? To jest mniej więcej taki poziom. W końcu Ola zaczęła się wykłócać i przedstawiać konkretne zapisy z umowy najmu. On tylko powtarzał, że nie, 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 no tak nie może być. W końcu wybłagałyśmy go, żeby pokrył przynajmniej połowę ceny naprawy, mówią dziewczyny. To nie koniec rewelacji. Po kilku miesiącach, w sierpniu, sąsiad nas regularnie zalewał i to gorącą wodą. Mieliśmy istną saunę, a co powiedział właściciel? Że on nam nie pomoże, bo nie ma czasu się tym zajmować. Są wakacje, on na urlopie, radźcie sobie same, mówi właściciel. Dlaczego dwudziestojednolatka nie zrezygnowała z wynajmu? Mówią mniej więcej tak. A dokąd miałam iść? Ceny są ogromne, a my z przyjaciółką nie mamy nawet jak zarabiać dobrych pieniędzy, bo jesteśmy po prostu za młode, nie mamy takiego doświadczenia zawodowego ani oszczędności, tłumaczy. Kolejny przypadek Marka. Krzyczała, że ją ukradłem, że zawiadomi policję i prokuraturę. dwudziestoczteroletni Marek wynajmował mieszkanie na warszawskiej Pradze. Kawalerka była przestronna, ale stara i mocno zniszczona. Uczciwie przyznaję, że nie rozmawiałem z właścicielką mieszkania o żadnym odświeżaniu domu. Chciałem po prostu mieć dach nad głową i święty spokój. Relacje z właścicielką układały się poprawnie, bo oboje nie wchodziliśmy sobie na głowę. Ona po prostu chciała mieć kogoś, kto będzie tam siedział i płacił. W tym układzie siedziałem tam przez trzy lata. W końcu do konfliktu doszło przy rozmowie o zwrocie kaucji.
Właścicielka po prostu weszła do domu i na starcie powiedziała, że nie zwróci mi żadnych pieniędzy. Powiedziała to, zanim w ogóle zobaczyła, w jakim stanie zdaje kawalerkę. Dyskusja przebiegła podobnie jak w przypadku pozostałych rozmówców. Po prostu powiedziała, że musi odświeżyć mieszkanie. A na argument, że wszystkie uszkodzenia powstały przed moim wynajmem, nie reagowała. W końcu odpuściłem, bo siłą jej tej kasy przecież bym nie wyszarpał, tłumaczy Marek. Mieszkanie zdane, pieniądze przepadły. I tu ta historia by się skończyła, gdyby nie telefon, który odebrałem następnego dnia. Nagle usłyszałem tekst. Panie Marku, kupujemy właśnie nowe firanki, stoimy przy kasie. Prosimy jeszcze dosłać sto osiemdziesiąt złotych. Zdążyłem tylko powiedzieć, że nie rozumiem, o co chodzi. Usłyszałem, że zaraz dostanę zdjęcie paragonu i proszę o natychmiastowy przelew. I rozłączyła się, mówi Marek. dwudziestoczterolatek tłumaczy, że nie ma pojęcia, dlaczego akurat firanki i skąd się wzięła ta dziwna prośba, skoro właścicielka i tak zatrzymała sobie kaucję. Chłopak postanowił zablokować numer, ale to nie pomogło. Mówi dalej Marek. Ta kobieta zadzwoniła kilka razy do mojej przyjaciółki, która wynajmowała to mieszkanie przede mną. Krzyczała, że ją okradłem, że zawiadomi policję i prokuraturę. Gdy ona nie pomogła, zadzwoniła do jej matki. Ten szturm telefoniczny ciągnął się przez dwa dni. Aż w końcu sama się uspokoiła, podsumowuje Marek. Ja wam tu wymienię przypadki młodych najemców, którzy chcą gdziekolwiek mieszkać. Ale po drugiej stronie są ludzie, którzy są też z pozostawionymi kredytami. I oni muszą zdzierać, bo jak napisałem wcześniej na pierwszym artykule, wysokie czynsze, raty kredytów i tym podobne dosłownie zabierają im mieszkania. I tak jedni są poszuci na drugich. A przecież wystarczy, żeby to deweloperzy i banki stały się zakałą tego wszystkiego. Tak bardzo, żebyście nie widzieli wrogów u tych po lewej i prawej, a widzieli, że wróg jest pośrodku. I wy chcecie, żeby tacy młodzi ludzie szli na front walczyć? Za Lidle, Kauflandy, Biedronki, banki, za lokalnego kmiota z biura deweloperskiego? Ci młodzi ludzie dużo lepiej by się poczuli, gdyby sami, mając broń, zabijaliby własnych rodaków. Dla odmiany. Młode pokolenie, które zostało pozostawione same sobie, z biegiem czasu tak to zaczyna odczuwać. Uwierzcie mi. Prędzej będą chcieli, żeby ten kraj został zaatakowany i po prostu zginął. Jeśli jesteś młodym człowiekiem, którego też to czeka, to zasubskrybuj ten kanał, bo tego typu patologie mieszkaniowe muszą być słyszane i rozpowszechniane. Do widzenia.